Witam serdecznie, nazywam się Michał. Po długiej przerwie melduję się wreszcie z nowym wideo w języku polskim. Od roku dwa tysiące dziewiętnastego pracujemy nad nową wersją cncGraF. Te prace były bardzo intensywne i zajęły bardzo dużo czasu. W związku z tym zabrakło po prostu czasu, żeby wykonać jakiekolwiek nowe wideo. Jednakże cieszę się bardzo, że dziś mogę wreszcie pokazać tą nową cncGraF osiem wersję. Zanim zainstaluję tą nową wersję, muszę parę rzeczy wyjaśnić, a mianowicie pierwszy punkt, że aktualizacje są bezpłatne, to znaczy update jest bezpłatny. Drugi punkt jest, że żeby to, tą wersję używać, to potrzebny jest kontroler S M C pięć D P trzydzieści dwa lub S M C pięć D M cztery. I trzeci punkt, cncGraF osiem potrzebuje nowy Windows dziesięć lub jedenaście w wersji sześćdziesięcioczterobitowej. cncGraF osiem instaluje się w innym katalogu, to znaczy nie przepisuje starej wersji. Obydwie wersje można sobie trzymać na pulpicie i używać. One nie kolidują. Oczywiście nie można obydwu wersji jednocześnie zastartować. To nie jest możliwe. Teraz instalujemy tą nową wersję. Tu chciałbym na początku powiedzieć, że cncGraF jest co prawda prawie kompletny, prawie wszystkie funkcje są wbudowane, brakują już tylko drobiazgi, jednakże nie ma jeszcze języka polskiego. Ta wersja jest kompletnie w języku angielskim. Po starcie programu pojawia się okienko pozdrawiające użytkownika. W tym okienku jest też również ostrzeżenie, a mianowicie chodzi tu o to, że oprogramowanie nie ma ustawienia. Tu jest tylko jakieś domyślne ustawienie i te ustawienie nie pasuje do danej maszyny. W związku z tym jest tu ostrzegane, że prawdopodobnie jest to nowa instalacja, co w tym przypadku tak jest, lub konfiguracja została skasowana, zniszczona, no to wtedy to okienko też się pojawia. Oczywiście można przejąć ustawienia ze starej wersji, jednakże obecnie nie przejmuje ta nowa wersja wszystkich ustawień. Ona przyjmuje może dziewięćdziesiąt procent najważniejszych ustawień, ale niektóre rzeczy trzeba sobie samemu ustawić. My przejmujemy teraz te ustawienie ze starej cncGraF. Wybieram tutaj sobie moje starą, moją starą konfigurację, którą sobie wcześniej nagrałem. Zamknę to najpierw, bo muszę najpierw program przestawić na język angielski, bo tak to będę miał tu parę tekstów niemieckich.
Przy czym też niemiecka wersja nie jest kompletna. No i teraz widzimy, że program ma połączenie z, z maszyną, bo na dole świeci niebieski symbol od połączenia sieciowego, ale nie mogę wykonać jazdy referencyjnej, bo klawisz OK jest szary. To jest z tym związane, że program nie przejął ustawień związanych z kolejnością wykonania jazdy referencyjnej. Tej kolejności oprogramowanie nie mogło przejąć ze starej wersji i to trzeba samemu ustawić w parametrach maszyny piny. Klikam na parametry maszyny, wybieram piny i tu po prawej stronie jest kolejność jazdy referencyjnej i wybieram. Chcę najpierw Z referencję dla osi Z wykonać, później X, Y. F dwanaście für Referenzfahrt, OK. I jazda referencyjna została wykonana. Jak już wspomniałem, nowa wersja ma kompletnie nowy interfejs. Wszystkie dialogi zostały na nowo wykonane, ale również są nowe ikonki. Te ikonki, niezależnie od rozdzielczości ekranu, zawsze tak samo wyglądają. Stare ikonki były tak zwane raster grafiki i one się nie nadają na wysoką rozdzielczość, bo przy większej rozdzielczości rozmazuje się wszystko. To ma tą jedną wadę, że trzeba się do tych ikonek znowu przyzwyczaić, jednakże starałem się je tak narysować, aby były podobne do starych. Te ikonki, co tutaj są, są absolutnie wystarczające, aby rozpocząć pracę C N C maszyną. Bo mamy tak, mamy magazyn narzędzi, mamy materiał, pozycję, wysokość lotu, stawianie punktu zerowego, zmiana narzędzia, frezowanie, przerwa, pauza, przerwa, jazda na punkt zerowy, jazda na punkt parkowy i referencja. Te ikonki są kompletnie wystarczające, aby rozpocząć pracę. Ikonki związane z rysowaniem znajdują się po lewej stronie w okienku, czyli one tu zostały przesunięte, a to z tego względu, że chciałem podzielić ikonki do rysowania od ikonek związanych z pracą C N C maszyny. Czyli u góry są ikonki, które mają do czynienia tylko z C N C maszyną, z poruszaniem C N C maszyny, z frezowaniem, a ikonki po lewej stronie to są ikonki, które są tylko do rysowania. Po prawej stronie mamy nowy posuw ręczny.
Ten posuw ręczny ma strzałki wektorowe. Nie wiem, jak to nazwać. To są właściwie, to jest właściwie narysowane, narysowana wektor grafika i wchodząc na dane pole wybieramy odpowiednią szybkość, czyli jakbym chciał na przykład szybko jechać na X plus, to klikam w tym polu, to maszyna jedzie czterdzieści milimetrów na sekundę. Jak nacisnę pole niżej, bliżej do środka, to jadę tylko dziesięć milimetrów na sekundę. A tu z kolei tylko jeden milimetr na sekundę. Także wybierając pole, wybieram szybkość. Tak samo jest również z posuwem ręcznym w osi Z. Wolna jazda, szybsza jazda. Tak samo do góry. Także wybierając tymi, wybierając te pola, wybieram szybkości. Szybkości z kolei można sobie ustalić, naciskając tutaj w środku na te kółeczko. No i mogę sobie ustalić, że na przykład chcę w pierwszym polu szybciej jechać, powiedzmy dziesięć milimetrów, dziesięć milimetrów, a z kolei tutaj chciałbym dwadzieścia milimetrów jechać, dwadzieścia milimetrów. Ok? I teraz jak wejdę na pole, to widać, że mam tu dziesięć milimetrów, dwadzieścia milimetrów i czterdzieści milimetrów. To jest dziesięć milimetrów, dwadzieścia, czterdzieści. Myślę, że to fajny pomysł, bo można sobie to raz ustawić tutaj i przez wybieranie pola wybieram sobie szybkość i nie muszę przestawiać, jak to w starej wersji. Jednakże jak ktoś się przyzwyczaił do starej wersji i chce mieć stary posuw ręczny, to można sobie ten posuw ręczny tutaj łatwo przestawić na starą wersję. Wystarczy parę klików i już się ma. Nowy posuw ręczny ma wiele nowych funkcji i możliwości. Użytkownik może sobie funkcję dodać, wyłączyć, może sobie przebudować posuw ręczny. No, tu jest naprawdę wiele możliwości i z, z tego względu zrobię oddzielne wideo na ten temat. Następna nowa funkcja to jest rozgrzewania obrotów wrzeciona. Celem jest przedłużenie żywotności wrzeciona. Mówi się, że jak się powoli ją rozkręca, no to ona wtedy nie psuje się tak szybko. Funkcję do rozgrzewania obrotów wrzeciona włącza się u góry.
W tym tutaj okienku można sobie po prawej stronie ustawić pewne stopnie, rozpoczynając oczywiście od najniższych obrotów i podając tutaj po, po, y, y, szybkość, podając po prawej stronie jak długo. Można sobie taką tabelkę ustawić i ta tabelka jest później wykonywana automatycznie. I w ten sposób można sobie tak jakby rozgrzać wrzeciono i przedłużyć jej żywotność. Również tą funkcję przedstawię w oddzielnym YouTube wideo. Dalsze nowe funkcje to są funkcje związane z trzy D tasterem, z czujnikiem trzy D. Za pomocą nowych funkcji trzy D można wymierzyć na przykład środek kółka, róg materiału. W sumie jest około dziesięciu funkcji, co wszystko właściwie umożliwiają. Funkcje dla trzy D Taster mają swoją Symbolleiste i tą Symbolleiste tu się aktywuje. Pierwsze to jest pomiar długości narzędzia, to jest stara funkcja, ta funkcja istnieje również w starej wersji. Pomiar materiału. Wszystko tu po prawej stronie to są nowe funkcje. Za pomocą tej funkcji można sobie róg wymierzyć i ustalić, że to jest nasz punkt zerowy. Można sobie wybrać jaki róg i on wtedy, jadąc po materiale, aż do kanty wymierza sobie róg. Dalej. Można sobie również róg w środku wymierzyć, jakby się chciało. Następna funkcja. Można sobie środek koła wymierzyć. Można również sobie środek koła z zewnątrz wymierzyć. Środek materiału można wymierzyć. Środek materiału w środku, bo tamten poprzedni był środek materiału na powierzchni materiału. Tu jest funkcja pomiaru wysokości Z dla punktu zerowego za pomocą takiego blok załącznika blokowego, co się podkłada pod frez. Ta funkcja służy do pomiaru wysokości w Z za pomocą trzy D tastera, ale mu, można również i kanty wymierzyć X i Y. I ostatnia funkcja, ta funkcja mierzy róg i sprawdza, jak leży materiał w stosunku do rysunku na ekranie. I na końcu obraca rysunek względem materiału.
I żeby to wszystko funkcjonowało, potrzebna jest funkcja do kalibracji i to się tutaj robi. To jest taki asystent, tu stoi, dziwię się po niemiecku, będę musiał to zmienić, ale za pomocą tego asystentu trzeba skalibrować trzy D taster, aby to wszystko funkcjonowało. cncGraF posiada wiele nowych funkcji, takich jak funkcję lasera, poszerzone sterowanie o szóstą oś, agregat winklowy. W następnych videos postaram się najważniejsze funkcje przedstawić i wytłumaczyć. Mam nadzieję, że to wideo się podobało. Mam nadzieję, że ta nowa wersja się podoba. Dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Cześć!